Jestem w Koszęcinie na ulicy Dąbrówki. Jadę wzdłuż tutejszego parku do skrzyżowania z ulicą Sobieskiego, na którym to skrzyżowaniu będę skręcał w lewo. Jak widzimy, jestem tutaj na drodze podporządkowanej. Skrzyżowanie tylko ze znakiem ustąp, a więc nie mam tutaj obowiązku zatrzymania, ale chociażby to, że z lewej strony mamy ogrodzenie parku, niewiele widać, warto się zatrzymać. I po ustąpieniu pojazdom z prawej oraz z lewej strony ruszamy w dalszą, dalszą drogę. Natomiast na tym skrzyżowaniu nasuwa się pytanie, czy jadąc w lewo ustępujemy pojazdom jadącym z przeciwka, tak jak ten niebieski pojazd. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy się co nieco cofnąć. A na ulicy Dąbrówki mamy tylko i wyłącznie znak ustąp pierwszeństwa. Nie mamy wraz z nim tabliczki z faktycznym przebiegiem pierwszeństwa, wobec czego przyjmujemy, że tutaj mam tylko do czynienia ze skrzyżowaniem ulic Dąbrówki i Sobieskiego i z tamtej drogi w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Tutaj, jak widać, sytuacja się rozwiązała. Tamten pojazd wyjechał na ulicę Sobieskiego po ustąpieniu przeze mnie i ustąpieniu pojazdom, które nadjechały, nadjeżdżały z jego przeciwnej strony, wykonał skręt w lewo. Ja pojechałem jako, jako ostatni. A koniec końców ustępujemy temu pojazdowi z przeciwka, czy nie ustępujemy? Jak sądzicie? Otóż ja, moi drodzy, proponowałbym temu pojazdowi ustępować. Poczekać, aż on przejedzie i dopiero ruszyć. A więc tak, jak to wyszło tak naprawdę w momencie, kiedy ja tutaj byłem. Te dwie drogi są zbyt blisko siebie, aby uznawać je za dwa oddzielne skrzyżowania. Są one na tyle blisko siebie, że powinniśmy to uznać jako jedno skrzyżowanie o przesuniętych wlotach.